Ciekawe produkty, niskie ceny, najbliżej Ciebie. To wszystko oczywiście znajdą Państwo w sklepie Dino. Więc witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe. I dziś oczywiście przychodzimy do Państwa z ciekawą gazetką Dino. Na pewno są Państwo zaciekawieni, co przygotował dla Państwa sklep Dino w nowych promocjach. Więc proszę wygodnie usiąść w fotelu, zrobić sobie pyszną kawkę lub herbatkę, aby zobaczyć te ciekawe promocje, które na Państwa czekają właśnie w tym sklepie. Więc życzę Państwu miłego oglądania i ciekawych, pełnych okazji zakupowych w Dino. No i będzie nam niezmiernie miło za każdą łapkę w górze pod filmem. A jeśli odwiedzają nas nowi widzowie, to zachęcam zostać z nami na dłużej i zostawić suba i kliknąć dzwoneczek, aby być na bieżąco. Dziękuję Państwu i do usłyszenia w nowych super ofertach.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be We're gonna be two hearts running wild.